Zaczynamy zwiedzanie Poczdamu. Jesteśmy przy głównym pałacu Sanssouci. Zwiedzamy pałac z elektronicznymi przewodnikami. Słuchają wszyscy, nawet Kasia słucha z zainteresowaniem. A tu jest biblioteka króla. Teraz oglądamy salę koncertową z muzyczką od przewodnika. Dotarli Państwo do sali marmurowej. Pokój gościnny, tak udekorowane jak ogród.
Zapicie coś? Proszę.
Wychodzimy z parku poprzez kościół.
Dziewczyny znalazły kwiatki i nagle potrzeba restauracji zeszła na bok. Ale kwiatki ładne. Idziemy główną ulicą w Poczdamie. Minęliśmy przed chwilą miniaturową Ikeę. W sumie szkoda, że jej nie nagraliśmy. Słucham? Co chcecie wypowiedzieć?
Skąd był Pinokio? Skąd był Pinokio?
Nie wiem. Uliczki to mi się bardziej z Anglią kojarzy. A tu podobno była konferencja poczdamska.
Ja tu kiedyś byłam, teraz
Zobaczymy, czy jeszcze się nam uda wejść do środka.
byłam.
Bo już dość późno.
Co tam jest nad górą? Cicho.
I oto sala konferencyjna.
Zie je? De grote stoelen zijn van Berlijn.
A to biurko Churchilla i biuro brytyjskie przy sali konferencyjnej. Amerykańskie biuro. A tak wyglądały wiklinowe fotele, na których robiono zdjęcia z konferencji. Ucieczka z Berlina Wschodniego. Bardzo ładna okolica willowa. Tu na tej wodzie chyba była granica między wschodnimi Niemcami a Berlinem Zachodnim.
Kasia, co z chłopakami?
Małe.
Takie małe domki. Tyci, tyci, jak małżonka powiedziała.
Jestem mała, ale idę, ale jestem mała,
Czyli nasza wyspa, na której nocujemy niedaleko Poczdamu.
zostaniała.
I przyszliśmy na drugą stronę wyspy.
Czym? Co ten piesek robi?
Pełny mówi po.
Magda w zadziwiający sposób wszystkich pyta, czy chcieliby mieszkać na takiej wyspie. Wczoraj wróciliśmy z wyjazdu do Niemiec i właśnie odbieramy kameleona. Mikołaj się cieszy, że ho, ho.